Hejka widzowie, a dzisiaj wypróbujemy sobie ten zestaw tego długopisu i tych brokatów. Kiedyś mi nie wyszło i teraz spróbujemy sobie namalować serce, znaczy kota. I robimy dwa U, jak chcemy zrobić takiego. I też tutaj tak łączymy. Tutaj tak złączamy. Tutaj dajemy tak i tutaj to kolorujemy uszko. Tak samo tutaj. Dobra. I teraz robimy wąsy. I teraz oko, taką buzię z tym. I tutaj oka robimy. Tutaj jedno i tutaj drugie. Teraz sypiemy brokatem. I to będzie w kolorze tęczy. Czyli tutaj będzie tak. Tutaj będzie ten fioletowy. Tutaj będzie niebieski. Tutaj będzie srebrny i potem złoty. Dobra, i teraz złoty. No i tak się prezentuje ta tęcza. Teraz posypiemy. I teraz wsypiemy. To tak wygląda. Taka tęcza. Fajna. Można to pomieszać. I dobra, teraz wsypuję do śmietnika. I wyszło tak. Taki fajny kotek. Teraz robimy ogonek tak osobno. On będzie cały rudy. Czyli, albo nie, cały srebrny. Taki trochę bardziej tu jeszcze. Dobra. I teraz dajemy do śmietnika. I teraz tutaj dajemy. Tutaj dajemy. Do tego narysujemy. Narysujemy do tego trawkę. Ale taką, takie kółeczko trawki.
I tutaj takie ten, takie ryski jakby. Takie, no jakby, no. I trawa może być taka o, niebieska. Teraz wsypujemy. I tak to się prezentuje. Teraz robimy, teraz robimy, hmm, zrobimy księżyc i gwiazdkę. Księżyc ma być pokolorowany i gwiazdka też. To będzie takie też w kolorze tęczy, ale takie wymyślone kolory. Tutaj dwa takie, o. Raz, o, dobra. Teraz tutaj taka gwiazda i tutaj. To bardziej przypomina taką gwiazdę, taką gwiazdę wielką, bo ja ją już powiększyłam. Będzie wielka, wielka gwiazda. Okej. I słuchajcie, to damy różowy, niebieski i srebrny. I srebrny. Myślę, że będzie takie jakby słoneczne. Takie. Tak to wyszło. Dobra, to na dzisiaj to już tyle. To pa!